Powijać w tą bawełnę.
Mhm.
W bawełnę?
Mhm. Bawełnę się mówi.
Owijać w bawełnę.
Mhm.
Siedem mitów na temat ekstrawertyków. Pierwszy mit, totalnie, totalnie nietrafiony, jest taki, że ekstrawertycy są głupsi.
Mhm.
Że są głupi, ale wynika to pewnie z tego, że pewnie częściej inicjują kontakty, przez to częściej też mówią, a skoro ktoś mówi częściej, to może też częściej mówi akurat te myśli, które mogą być gdzieś tam nieprzemyślane.
No to jest oczywiste, to jest oczywiste. Jak mówisz prawie wszystko, o czym myślisz, no to wiadomo, nie będziesz sto procent czasu miał rację, ani... A poza tym oni się nie boją, są odważni, oni powiedzą, oni nawet się nie zastanowią. W przeciwieństwie do introwertyków, którzy się stresują cały dzień, czy to, co powiem, czy to, co chciałem powiedzieć, było głupie, czy mądre, no.
Mhm. No i tutaj jest taka, można powiedzieć, jedna rada. Chcesz uchodzić za mądrzejszego? Mów mniej. Kolejny mit jest taki, że ekstrawertycy są bardziej bezpośredni.
Mhm.
Czyli jeżeli coś mówią, to tak bardziej dosadnie, tak walną komuś, prosto z mostu, szczerze do bólu.
Mhm. Prosto z mostu, że są szczerzy do bólu.
A właśnie to nie jest prawda. Znaczy so, połowa ekstrawertyków, myślę, że około połowy, tak, tacy są yy, i oni często faktycznie są yy, u sterów, yy, jakby rządzą, zarządzają pewnymi rzeczami, więc oni też są bardziej na świeczniku i może dlatego ludzie częściej to widzą i tak potem odbierają ich.
Tak. Są tacy, są tacy, że się nie boją, powiedzą wprost, no tego są. Mhm. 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 No, taką mają funkcję, to muszą robić. A druga połowa to są ci właśnie wrażliwi, którzy nigdy w życiu by nie powiedzieli czegoś, co mogłoby nawet, miałoby szansę urazić kogo, kogoś innego, a nawet oni, oni się najbardziej przejmują, kiedy tam ta połowa mówi takie rzeczy, które...
Tak. Tak. I jeżeli będą inicjować jakieś kontakty, to będą to robić tak na paluszkach, tak żeby
Mhm. Żeby zadbać, żeby, żeby nie urazić, tak.
no yy, powijać w tą bawełnę.
Mhm.
Natomiast yy, jeśli chodzi o bezpośrednich introwertyków, są tacy. E, też ich można powiedzieć, że jest pewnie z około połowa.
Mhm.
E, I mm, oni jak już się wypowiedzą, to też nie będą owijać w bawełnę, też powiedzą dosadnie to, co myślą. Ym, i nie będą się tak hamować, czy też tak um, uważać, w jaki sposób będą wypowiadać swoje myśli. E, więc no, zdecydowanie uznajemy to za mit.
Mhm.
E, kolejna rzecz jest taka, że ekstrawertycy są bardziej dynamiczni. Myślę, że wynik...
Czy gadatliwi, czy, czy więcej się ruszają. Tak często są postrzegani, że, że jest ich wszędzie pełno.
Tak. No tak, ale prawda jest taka, że bardzo dużo ekstrawertyków, bardzo duża ilość y, Oni będą też mieli spokojniejsze ruchy, też nie będą wcale tacy super aktywni w rozumieniu takiego właśnie pokazywania czegoś rękami, czy w szybkim działaniu. Nie, może będą bardziej tacy stateczni, przemyślą sobie pewne kwestie.
No sztandarowym przykładem jest taki E N T P. E N T P często się dziwi, że, jest, że jak się dowie, że jest E ekstrawertykiem, bo to jest typ, który zwołuje imprezę, usiądzie sobie w kącie i cieszy się przez następne dwie godziny, że ludzie są razem.
Mhm.
I on często nie uwierzy w to, że on należy do grona tych, którzy ładują się ludźmi, bo to jest w towarzystwie naprawdę dość cichy i spokojny typ.
Mhm.
Podobnie E S F J postrzegani jako bardzo towarzyscy, to jak jest jakaś imprezka, to te, też jest raczej typ, który siedzi i, i słucha innych. Chociaż jest to sprzeczne z ich stereotypem.
Mhm. No, także jest parę tych typów, szczególnie trzeba uważać na typy, które mm, właśnie są najbardziej introwertyczne z ekstrawertyków i najbardziej ekstrawertyczne z introwertyków.
I to też jest kwestia sporna.
Tutaj przede wszystkim trzeba poznać cały typ, żeby móc dowiedzieć się, kim tak naprawdę jesteśmy.
Mhm. Tak.
Mm, kolejną rzeczą, takim mitem, e, który krąży o ekstrawertykach, jest to, że nie potrzebują ciszy.
Mhm.
I wielu ludzi mówi, nie, ja nie jestem ekstrawertykiem, bo ja potrzebuję często ciszy, ja muszę się odsunąć, już mam dosyć tych ludzi.
Mhm. Mhm.
Powiem wam jedną tajemnicę, w zasadzie każdy tak ma.
Tak, tak samo każdy potrzebuje ludzi czasami. To jest naturalne, jesteśmy ludźmi, jesteśmy stadnymi stworzeniami.
Tak, więc znowu wracamy do tej preferencji, do tej częstotliwości. Jak często tego potrzebujesz.
Mhm. Naturalna reakcja, tak. Siedzę w domu, to cieszę się z tego, że mam wolny wieczór i nikt do mnie nie zapuka, czy jednak y, dzwonię od razu po koleżanki, czy wsiadam do samochodu i jadę kogoś odwiedzić.
Tak, więc to jest jasne, że nawet dynamiczne E S F P yy, po imprezie ze stu pięćdziesięcioma ludźmi, na której było konferencjerem, zwyczajnie będzie chciało sobie pomilczeć i nikogo nie odwiedzać i z nikim się nie gadać.
Mhm.
Po prostu będzie chciało odpocząć.
Mhm.
Kolejnym mitem dotyczącym ekstrawertyków jest to, że są głośni, że wszędzie ich słychać,
Mhm.
że mówią wyższym głosem, czy tam bardziej doniosłym. I to też nie jest tak do końca, bo są też introwertycy, którzy naprawdę potrafią powiedzieć coś tak jak trzeba, głośno i wyraźnie.
A potem się ludzie dziwią, że to są introwertycy. No przyznajmy sobie szczerze, ekstrawertycy, oni, oni są bardziej wylewni, bardziej ekspresyjni jako, jako grupa niż ci introwertycy, ale nie jest tak, że każdy introwertyk taki będzie, ani że jak ktoś się w taki sposób zachowuje, to od razu jest ekstrawertyczny.
Tak. Są też różne sytuacje społeczne i w niektórych Ekstrawertycy nie będą głośni i nie będą chcieli być głośni.
A poza tym ekstrawersja też wychodzi na różne sposoby, w zależności od typu. Jeden to będzie ten, który się krząta i jeździ i pomaga ludziom w ich domach, gotuje wszystkim obiadki i rozwozi. Jeden to będzie właśnie ten głośny dusza towarzystwa, a tak.
Trzeci będzie chciał po prostu dyskutować. Chce po prostu idę i podyskutujemy razem o jakichś fajnych rzeczach, o ideach, o, o różnych pomysłach.
Dokładnie, tak. Mhm. Tak. Mhm.
I wtedy nawet może być troszeczkę ciszej i posłuchać, jak inni debatują, tylko podrzucać pytania i szukać dziury w całym.
Mhm. Dokładnie.
Kolejna kwestia jest związana z przywództwem, czyli ekstrawertycy są przywódcami, introwertycy są wykonawcami.
Mhm.
Choć faktycznie mm, częściej ludzie, którzy są, mm, zarządzają, czy tam są jakimiś szefami, przedsiębiorcami, częściej mogą być ekstrawertykami.
To jest ich naturalna tendencja znowu. Mhm.
Tak, to wcale nie jest prawda, że nie ma przywódców wśród introwertyków.
Mhm.
Byli tacy i historycznie, i osobiście też znam introwertyków, przywódców, którzy świetnie sobie radzą.
Mhm. Jest ich też mnóstwo. Mhm.
Tak, bo wiecie, bo przywództwo to nie tylko jest kwestia, nie wiem, że robimy sobie imprezę i że jest nas dużo, ale też często kwestia dobrego przemyślenia pewnych kwestii i bycia gdzieś w cieniu, choć to też ekstrawertycy potrafią.
Mhm. Mhm. Oczywiście. Mhm.
Więc jeśli chodzi o przywódców i o przywódczość, jak najbardziej można to rozwinąć też będąc introwertykiem czy ekstrawertykiem. I
Poza tym też nie każdy ekstrawertyk będzie miał pociąg do czegoś takiego. Jest cała grupa ekstrawertyków, która faktycznie istnieje tylko po to, uogólnienie, żeby dawać innym to, co oni chcą, czyli oni jak najbardziej bardzo chętnie się spełnią w, w roli właśnie wykonawcy. Oni lubią, jak ktoś przyjdzie, da instrukcję, co ma dalej robić i to są ci ludzie, którzy najbardziej się cieszą z tego, jak ktoś im powie, co ma robić, a on sobie idzie i to robi.
tak, albo są ekstrawertycy, którzy po prostu są stworzeni do tego, żeby zapalić ten płomień, ale nie podtrzymywać go, zostawić go innym.
Mhm. Tak, jak najbardziej. Mhm. Mhm.
Niech oni podtrzymują ogień, bo ja nie lubię, nie umiem, nie mam do tego predyspozycji. I to też jest jak najbardziej okej i oni niekoniecznie będą chcieli być przywódcami, jak, którzy muszą jednak brnąć w tych wszystkich różnych chwilach od początku do końca i prowadzić ludzi.
Mhm. Tak, zarządzanie ludźmi, a inspirowanie ludzi to też są dwie osobne rzeczy i to też jest i wśród ekstrawertyków, i wśród introwertyków.
Kolejnym mitem jest większa pewność siebie. Pewność siebie, czy też chodzi o takie poczucie własnej wartości.
Mhm.
Są naprawdę bardzo wrażliwi, delikatni ekstrawertycy, którzy też często nie mają takiej pewności własnej wartości.
Mhm.
I są introwertycy, którzy są cisi, spokojni. Może komuś się wydawać, że nie będą pewni siebie, bo tak, bo nie mówią, ale oni po prostu są cicho.
Bo nie inicjują, czy tak. Mhm. Nie mają takiej potrzeby, no dokładnie.
Tak, i wiedzą, ale znają swoją wartość, wiedzą kim są, wiedzą co, co dają innym.
Mhm. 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 Dobrym przykładem jest E S F J, który jako punkt honoru może nie, ale po prostu na, naturalnie okazuje szacunek, czy kocha ludzi przez to, że się uśmiecha, że ma dobry humor, że zawsze pomoże. I to nie znaczy, że tak naprawdę jest taki w środku, tylko on funkcjonuje w taki sposób, że zawsze wygląda, jakby było wszystko w porządku, czy jakby niczego nie potrzebował, a tak naprawdę może akurat przechodzić przez trudne rzeczy i potrzebować tego, żeby ktoś z nim usiadł, dowartościował, czy porozmawiał z nim na temat problemu, a nie tylko oczekiwał, że ten uśmiechnięty E S F J będzie mi pomagał.
Mhm. I posłuchał.
Mhm.
Jeżeli podoba wam się to, co mówimy, e, zapraszamy was e, do subskrybowania naszego kanału, e, łapki w górę, lajkowania, jak to się nazywa, nie wiem dokładnie. E, no i pisania komentarzy. E, my wszystkie komentarze czytamy.
Mhm.
E, tak, bardzo nam się podobają, szczególnie typowanie nas.
Doceniamy. Mhm.
E, <laughs> także e, czekamy na więcej, czekamy na więcej informacji od was i zapraszamy do dzielenia się też ze znajomymi.